Emano noby. Od czasu gdy kowal się zabił wszyscy są załamani, a szczególnie Begagoł. Wypiję głębszego i idę do Begagoła. Cześć Begagole. Siemka Mettek. Masz jakąś misję? Tak, ale to tajna misja. Spoko, nikomu nic nie powiem. Więcej się dowiesz od Jamesa Bonda. Dostanę jakieś wyposażenie? Masz tego kolta. Dzięki. Fajna splowa. Powinien zaraz być. Ojdzie. Siema Bond agencie numer zero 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 siedem. Siemka, a to ty Mettek. Podobno brat kowala, niejaki fałszywy kowal się pod niego podszywa i musisz go zabić. Więcej się dowiesz od agenta numer zero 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 osiem. Spotkacie się przy kamieniu. W porządku. No to idę do kamienia. O, to chyba tutaj. To może ten ziomal. Ej, ty człowieko. Co? Lal Salifosek Kodorft. To chyba jakiś pijak. O! Witam, jestem inspektor Kokołka i badam tę sprawę. Widziałem fałszywego kowala koło żółtego kamienia. Dobra, no to idę. Dlaczego w każdym odcinku muszę tyle się nachodzić, że potem mnie nogi bolą? Jest widzę drania. Ej, ty fałszywy kowalu bracie prawdziwego kowala. O co chodzi? Muszę cię zabić. Mój ulubiony miecz. Przerywamy film, gdyż scena jest nieodpowiednia dla dzieci poniżej stu lat. No i dedłeś Mendo. Idę do Begagoła. Hej Begagoł, zabiłem tego fałszywkę kowala. To niemożliwe. Jak to? Przed chwilą to szedł. O właśnie idzie. Ja chyba zwariowałem. Przecież przed chwilą go zabijałem. Idę go śledzić. Czuję się jak ten łysy z W jedenaście. Wyskakuję na trzy. Raz. Dwa. Trzy. O ja pierdzielę. Chyba za dużo zjadłem bobofrota i bebiko. Ich jest to z milion. Muszę uciekać. Oni się chyba sklonowali dostokowali. Haha. Nie uda ci się uciec. Nie uciekniesz nam. Off. Chyba ich zgubiłem. Ej, to chyba ten główny fałszywy kowal brat prawdziwego kowala. Nie bij mnie. Please. Proszę. Zabiję cię Mendo Roska. Ty Roska Mendo. Ała. Au. Giń. Wbiję ci ten miecz. W. A masz. Dedasz. No i zdedał. Biegnę do Begagoła. Siema Begagoł, zrobiłem zadanie. To super. Otrzymasz nagrodę. Pewnie kopa w jajca albo w dupę. Nie. Seryjnie? A jaką? Z piąstki w twarz. O, co to za książka? To i jech. To poradnik dla debili. Zawsze chciałem taki mieć. Ej, kamerzysta. To koniec odcinka. Co tak na mnie patrzycie?